Witajcie! W tym filmiku chciałbym Wam zaprezentować ten oto czytnik e-booków Onyx boox C sześćdziesiąt pięć H D. A więc spójrzmy na to, co tutaj posiadamy. Najważniejszą sprawą jest ten oto e-papier. Ta technologia to najlepszy rodzaj nośnika dla e-książki. Jest to idealne rozwiązanie dla e-książek, ponieważ zapewnia ono jakość porównywalną jak z klasyczną książką. Im lepsze światło dookoła, tym lepiej widzimy tekst. Taki ekran zapewnia też brak refleksów świetlnych, a także żywotność baterii, którą liczymy w dniach, a nie w godzinach, jak w przypadku ekranów L C D. E-papier to także lekkość, która jest niezmiernie istotna przy urządzeniach przenośnych. Tutaj mamy ekran o przekątnej sześciu cali, rozdzielczość to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. Taki ekran zapewnia nam komfort czytania, wszystkie czcionki ładnie widzimy, cały tekst się mieści i tak dalej, więc komfort czytania jest bardzo duży i naprawdę polecam taką przekątną i taką rozdzielczość ekranu. Ponadto ten czytnik e-booków jest wyposażony w procesor o taktowaniu jednego gigaherca, co pozwala naprawdę na płynne przemieszczanie się pomiędzy stronami, pomiędzy menu i różnymi aplikacjami. Dzięki tak dobrym osiągom procesora aplikacje działają naprawdę płynnie. Nie ma także tutaj żadnych ścinek i tak dalej, więc nie musimy się martwić o testowanie naszej cierpliwości. Ponadto RAMu tutaj zainstalowano pięćset dwanaście megabajtów, więc dzięki temu całe przemieszczanie się pomiędzy różnymi aplikacjami, stronami i różnymi funkcjami jest płynne i bezproblemowe. Teraz zajmiemy się pamięcią. Pamięć wewnętrzna tutaj wynosi cztery gigabajty, co starcza na około pięć tysięcy książek, czyli to jest naprawdę duża, duża ilość. Ale ponadto możemy rozszerzyć tą pamięć do trzydziestu dwóch giga poprzez kartę S D. Ten czytnik jest oparty na systemie Android. Teraz chciałbym pokazać, jak tutaj to wszystko wygląda. Więc przypuśćmy, że mamy tutaj lekturę naszą Krzyżaków Henryka Sienkiewicza. Włączam, wczytuje się ta książka i tutaj już mamy możliwość czytania. Oczywiście mamy wiele funkcji dostępnych, e, takich jak słownik, możemy sobie sprawdzić, e, e, dane słowa. Mamy ponadto funkcję bardzo ciekawe czytania na głos. Tutaj jest zainstalowana Iwona, więc, e, jeżeli nie mamy już siły po prostu czytać, e, to możemy sobie wysłuchać, wysłuchać całej tej książki. Naprawdę przyjemny głos i przyjemnie się tego słucha, więc naprawdę polecam.
Ponadto, jeżeli chcemy już czytać, to mamy oczywiście możliwość zmiany czcionki. Tutaj wybieramy sobie, czy zwiększymy, zmniejszymy, czy może pogrubimy. Mamy także funkcję obrotu, czyli możemy sobie w każdą stronę obrócić tekst. Nie ma z tym żadnego problemu. Ponadto możemy sobie wyszukać daną frazę. Więc tych opcji naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Możemy także dodawać adnotacje do jakiegoś tam tekstu, a także kopiować wybrane fragmenty. Ten model posiada także Wi-Fi, dzięki czemu możemy się łączyć z internetem, co wiąże się z kilkoma funkcjami. Pierwszą jest sklep, w którym możemy kupić interesujące nas książki. Mamy rekomendowane i tak dalej. Różne kategorie sobie wybieramy. Niestety teraz nie ma połączenia z internetem, ale jest naprawdę dużo fajnych książek i to w przyzwoitej cenie. Kolejną możliwością, jaką daje Wi-Fi, jest też przeglądarka internetowa. Niestety też Wam nie pokażę, gdyż nie mam internetu, ale wiedzcie, że taka funkcja jest. Ponadto jest tu możliwość instalowania aplikacji. Kilka jest już wgranych, między innymi Galeria, Legimi, Muzyka czy SkyDrive. Mamy też tutaj y, dwa takie przyciski funkcyjne, które służą do przemieszczania się na przykład tutaj y, na stronie. Przemieszczamy się w przód, no i wiadomo w tył. To ułatwia znacznie pracę, nie trzeba tak klikać tutaj na, na ekran. Jest tutaj także przycisk y, cofania. Tutaj mamy ustawienia. Różne możemy sobie wybrać opcje i tak dalej. Język, system, tutaj wyświetlacz, pamięć i ustawienia startowe. Podsumowując, zakup takiego urządzenia to doskonałe rozwiązanie dla tych, którzy uwielbiają czytać książki, niezależnie gdzie się aktualnie znajdują. Dzięki takiemu małemu urządzonku, które pomieści wiele, wiele naszych ulubionych książek, możemy wczytywać się w nie niezależnie gdzie aktualnie jesteśmy. Możemy czytać nasze ulubione książki, niezależnie od oświetlenia na dworze. To jest właśnie minus ekranów L C D, że przy mocnym oświetleniu ciężko nam zobaczyć cokolwiek na ekranie, a tutaj widzimy wszystko ładnie i przejrzyście. Ponadto możemy ustawić sobie dowolną czcionkę, jaką chcemy. Dzięki temu komfort czytania jest niezwykle duży. A więc koniec końców bardzo polecam takie urządzenie dla wszystkich moli książkowych i nie tylko. Cena takiego urządzenia, no waha się, no to zależy, jaki jest ekran wykorzystywany, czy właśnie L C D, czy e-ink. Polecam oczywiście e-ink, gdyż to jest ten prawdziwy e-papier i ceny się wahają chyba od trzystu złotych w górę. A takie L C D można kupić już za, za dwieście złotych, ale tych niestety nie polecam, gdyż to nie jest prawdziwy e-papier i to jakbyśmy czytali po prostu z monitora lub z tabletu. Minusem jest to, że ten model nie posiada podświetlenia, dzięki czemu no wieczorem mamy problem z czytaniem tekstu. A takie oświetlenie właśnie ułatwiłoby to, gdyż moglibyśmy sobie ustawić takie i takie oświetlenie i fajnie by się czytało daną książkę. Do tego czytnika jest dołączony kabel U S B i tylko on, więc tak naprawdę z niego ładujemy. Tutaj także nasz czytnik, a bateria właśnie tutaj wspomnę, że starczy naprawdę na bardzo długi czas, prawdopodobnie kilka tygodni, ale nie wiem, jeszcze nie testowałem tak długo, y, tego czytnika. Nie mamy niestety w zestawie tutaj etui, więc musimy się sami zaopatrzyć w takie etui, żeby nic nam się z tym czytnikiem nie stało. A więc dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia!